Dzień dobry po raz drugi, to nasze kolejne spotkanie z Polską Ligą Żeglarską i z Ekstraklasą. Rozdział pierwszy, rozdział pierwszy, bo to inaugurujące zawody, inaugurujące regaty, inaugurujący weekend ten sezon, sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci Ekstraklasy Żeglarskiej. Walczymy o mistrzostwo klubowe Polski, walczymy w Sopocie, to właśnie tutaj jesteśmy na końcu mola, jest nasza baza regatowa i w około jest woda i są łódki. Niestety nie te łódki, o które nam chodzi, bo łódki są zacumowane niestety przy brzegu, nie ma wiatru, nie pływamy na razie, a witają się z Państwem Dominik Buksak.
Dominik Buksak.
Członek kadry narodowej w klasie forty-niner, a więc kibicujemy Dominikowi nie tylko jako naszemu ekspertowi, ale także jako żeglarzowi, a także wita się z Państwem Rafał Sak, Eurosport. No, cały czas czekamy, cały czas mamy czas, jeszcze około godziny w regulaminie jest napisane w w regulaminie regat, że te wyścigi mogą się jeszcze dzisiaj rozpocząć. Wiatr co chwila troszeczkę mocniejszy, troszeczkę słabszy. W pewnym momencie, jak meldowaliśmy Państwu przy naszym poprzednim wejściu, załogi zeszły na wodę, próbowały, komisja sędziowska próbowała rozstawić trasę, załogi się przygotowywały. Niestety tego wiatru znowu w pewnym momencie było za mało. Dominik, jak ty to widzisz swoim żeglarskim okiem? Czy dzisiaj jeszcze jest szansa? No szansa jest zawsze, ale pewnie masz lepsze doświadczenie i, i widzisz, co tutaj się dzieje dookoła.
Znaczy, tak jak wspominałeś, mamy jeszcze około godziny na to, żeby rozegrać wyścigi. Tak naprawdę nawet gdyby wiatr pojawił się w tej chwili, to zanim komisja wypłynie, rozstawi trasę, wszystkie załogi wypłyną z portu i przygotują się do wyścigu, może okazać się, że tego czasu może być za mało, ale miejmy nadzieję, że jakiś jeden szybki wyścig może uda się zrobić.
Drodzy Państwo, dziewiętnaście, osiemnaście załóg, po dwa wyścigi w jednej serii, tak to nazwijmy. W każdym wyścigu dziewięć załóg. W ten sposób rywalizujemy na, klas-, na jachtach klasy R S dwadzieścia jeden. Może później jeszcze będzie okazja o tym troszeczkę powiedzieć, przybliżyć Państwu zasady rywalizacji. Ale co najważniejsze, jeśli dzisiaj żaden wyścig się nie odbędzie, no bo niestety tak jest w żeglarskie, w żeglarstwie, że jesteśmy uzależnieni od aury, no to wówczas zostaną zaliczone wyścigi z pierwszego dnia.
Dokładnie tak.
A więc na pierwszym miejscu wówczas będzie załoga lubelskie I K P Lublin, to jest załoga Beniaminka, a my zapraszamy do siebie Magdą Kwaś-, Magdę Kwaśną, która jest członkiem tej załogi. Magda, zapraszam tak tutaj do nas. Będzie okazja porozmawiać, wymienić poglądy. Witam Cię jeszcze raz już oficjalnie przy naszym stanowisku komentatorskim. Magda, jesteś olimpijką z Tokio w klasie laser, choć tutaj troszeczkę w innym charakterze z nami występujesz.
Tak.
Pływasz w załodze Tymona Sadowskiego, prowadzicie po pierwszym dniu regat. Co ważne, drodzy Państwo, to są pierwsze regaty w Ekstraklasie tej załogi, no bo awansowaliście w poprzednim sezonie z pierwszej ligi, mamy czterech Beniaminków, no i wy zdecydowanie jesteście najlepsi. Jeśli dalej tak pójdzie, tak się rozglądam dookoła, wiatru niewiele, no to okaże się, że wygraliście pierwsze regaty sezonu Ekstraklasy żeglarskiej.
No zgadza się. W zeszłym roku rywalizowaliśmy w pierwszej lidze, gdzie, do której dostaliśmy się z eliminacji, więc przeszliśmy cały, tak, cały ten szlak od, od samego początku aż do awansu i no z myślą i nadzieją, że będziemy rywalizować tutaj.
Długą drogę.
I jak widać, możemy rywalizować bez żadnych kompleksów.
Okej, a z jakim podejściem przystępowaliście do tych regat? Mniej więcej w którym miejscu się widzieliście tej stawki?
Wiesz co, dzisiaj nawet jak byliśmy tą chwilę na wodzie w oczekiwaniu na wiatr, rozmawialiśmy o tym, że gdyby ktoś przed regatami nam powiedział, że skończymy te regaty na piątym miejscu, to byśmy to brali w ciemno.
W ciemno.
Tak.
Okej.
Więc na pewno jest to powyżej naszych oczekiwań. No, no, niemniej jednak wychodzimy z założenia, że każdy z nas potrafi żeglować, więc jeśli wszystko się złoży dobrze, no to dlaczego by nie, prawda? I dokładnie, więc tak, z jednej strony można powiedzieć, że jest to zaskoczenie, ale i sami siebie zaskoczyliśmy, ale to nie jest tak, że nie wierzyliśmy, że tego się nie da zrobić.
Walczymy o najwyższe cele, oczywiście, skoro pojawia się okazja. Jasne. Zanim oddam głos Dominikowi, jeszcze ostatnie pytanie ode mnie. Powiedz coś o tym wczorajszym dniu, bo pierwsze wyścigi bardzo dobre, tam było trzecie, czwarte miejsce, no ale w pewnym momencie jak odjechaliście, no to nie było co zbierać.
Mhm.
Chyba sześć wyścigów i w każdym wyścigu pierwsza albo druga pozycja.
Mhm.
Co tam się zmieniło? Nie wiem, przesiedliście się na inną stronę łódki, <laughs> zaczęliście płynąć dziobem do przodu, a nie rufą, o co chodzi?
Wiesz co, ja bym w ogóle zaczęła od tego, że my z tych pierwszych wyścigów byliśmy bardzo zadowoleni, więc to nie jest tak, że my czuliśmy potrzebę zmiany jakichś radykalnych ruchów, więc to były naprawdę dobre miejsca i w formacie ligowym takie miejsca się szanuje, więc utrzymując taką formę i tak bylibyśmy w tabeli na bardzo przyzwoitym miejscu.
Dociśnięcia jeszcze.
Więc my już byliśmy zadowoleni i wszystko, co było potem, to tak naprawdę była wypadkowa dobrych decyzji, bo mieliśmy bardzo dużo spokoju na łódce. Pływaliśmy, jak Dominik zauważył wczoraj, trochę dalej od rywali, co dało nam na pewno dużo spokoju, bo nie wchodziliśmy w żadne niepotrzebne walki. A potem tak naprawdę wykorzystywaliśmy naszą, nie wiem, nie wiem, czy można powiedzieć, że przewagę, ale dobre umiejętności i
Trochę pewnie pewności siebie nabraliście, prawda? Wiary jeszcze większej.
tak, no, wiesz co, no zdaliśmy sobie sprawę, na co możemy sobie pozwolić, bo my w tym składzie, żeby było śmieszniej, płyniemy pierwszy raz. My nie mieliśmy żadnego treningu, oprócz tego jednego treningu dzień przed, piątkowego. No nigdy nie byliśmy w takim składzie, więc musieliśmy się też upewnić, że wszystko działa. No i się upewniliśmy, więc wchodziliśmy na górną boję na pewno z pewnością siebie, że mamy dobrą prędkość na kursie z wiatrem i możemy rywalizować, więc my na jedynce często byliśmy na pozycji trzeciej, czwartej i potem dobre decyzje i kończyliśmy te wyścigi jeszcze wyżej, więc na pewno seria dobrych decyzji i spokoju i krok po kroku.
Ja właśnie o ten, o ten dobro, o tą, o tą dobrą prędkość na kursach z wiatrem chciałem was dopytać, czy ciebie dopytać.
Mhm.
E, co było kluczem do tego? Fala była dosyć taka nieprzyjemna, wiatru nie za wiele, niełatwo było z tych fal zjeżdżać. Jak was obserwowaliśmy, mieliśmy właśnie wrażenie, że wy na tych kursach z wiatrem zawsze zyskujecie, niezależnie od tego, na której jesteście łódce.
Tak, wiesz co? Łatwo jest mówić, jak się ma dobry dzień, prawda? No bo wtedy wszystko dobrze wychodzi. I my tych wczorajszych warunków wcale nie odebraliśmy jako jakichś niebotycz-, niebotycznie trudnych, bo y, mieliśmy tą swobodę żeglowania pod wiatr, bo często już byliśmy na początku gdzieś na czele stawki, więc tej przestrzeni mieliśmy sporo.
Jasne.
A na kursach z wiatrem myślę, że tutaj była dobra komunikacja i faktycznie jako załoga byliśmy jak jeden organizm, więc wszystkie dociski to było bardzo spójne. Dobra praca na genakerze i wydaje mi się, że też kilka dobrych zagrywek taktycznych, bo te łódki często wjeżdżały w jednym momencie na znak, więc tam można było bardzo łatwo kogoś zabić na rufie, nie? Szybko zrobić rufę z przeciwnikiem i od razu tą łódkę no, zdeklasować, że i miała problemy. I jak słyszysz, no bo to słychać, jak te łódki są blisko, że rywal się denerwuje, no to ciebie też to napędza, bo wiesz, że jesteś w dobrej sytuacji, tylko wiesz, że, że on ma problem i że oprócz tego, że musi walczyć z wiatrem, to jeszcze musi walczyć ze sobą i z załogą. I to, no to na pewno pomaga.
Mhm. A powiedz, bo powiedziałeś, że funkcjonowaliście na tym pełnym jak jeden organizm.
Mhm.
Była jakaś taka jedna osoba u was, która nadawała rytm i tempo? Czy to ty byłaś tą osobą, wykorzystując swoje umiejętności surfowania po falach z lasera?
Mhm. Wiesz co, myślę, że ta rola bardziej przypadała dla e, trymera Genakera, bo u nas w załodze jest tak, że ja jako trymer grota i taktyk tego genakera nie trzymam. Już nie mają dla mnie e, takiego zaufania, żeby oddać mi tak ważny żagiel, e, więc...
Ale krygujesz się.
<laughs>
Nie pora na fałszywą skromność.
Nie, no wiesz co, no ja wywodzę się z łódki jednoosobowej, więc ja tutaj z dużą pokorą e, przyjmuję to wszystko na klatę i e, faktycznie Mikołaj Gielniak miał bardzo e, dobrą pasę, dobrze to czuł. E, my z Jankiem e, dobrze balansowaliśmy i odjeżdżaliśmy i faktycznie było tak, że jak, wiesz, były łódki za nami, które no mamy przeświadczenie, że te załogi są dobre i mają dobrą prędkość, a my faktycznie im odjeżdżaliśmy i to było dużo, no dużo pewności siebie to daje, wiesz, no wchodzisz na...
Mhm.
Kursy z wiatrem są bardzo istotne, więc jak wchodzisz na górną boję i wiesz, że czujesz się bezpiecznie, no to wszystko jest okej. To brzmi w ogóle, tak jak sobie o tym teraz myślę, no brzmi bardzo pewnie. I, a my wczoraj po prostu byliśmy spokojni i my płynęliśmy, wiesz, znając swoje umiejętności, widząc, że nam wszystko wychodzi, nie było potrzeby zmieniania i dostrajania niczego, więc no trafił nam się ten dzień z kategorii łatwiejszych, nie?
Fajnie, bo Tymon wczoraj też nam opowiadał e, Że, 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 że wy byliście spokojni właśnie, właśnie. Nie wiadomo skąd, ale przyszedł ten spokój i wy sobie po prostu płynęliście. Ale też chciałem zapytać o jeszcze jedną rzecz, bo poprzednio rozmawialiśmy z Rafałem Sawickim. Zapytaliśmy go o jeden wyścig, kiedy on popełnił falstart, a potem i tak skończył na drugim miejscu.
Mhm.
I mówił o tym, że w tym wyścigu akurat nie kombinowali, wybrali prawą stronę i nie wie dlaczego potem nie wyciągnęli odpowiednich wniosków i nie kontynuowali właśnie w ten sposób pływania. Wy natomiast właśnie nie kombinowaliście. Właśnie często ta prawa strona, szukaliście czystego akwenu, gdzieś tam troszeczkę dalej od pozostałych łódek i, i to wam wychodziło.
Mhm.
Czy ta prawa strona rzeczywiście gdzieś tam zafunkcjonowała w pewien sposób w waszych głowach i, i świadomie w tamtą stronę płynęliście?
Wiesz co, e, powiedziałabym, że różnie, ale na pewno nigdy nie było tak, że jechaliśmy tam e, z, tak, z takim przeświadczeniem, że e, pojedziemy tam, na pewno będzie dobrze, ale też e, również nie w drugą stronę, czyli nie było tak, że wiedzieliśmy, że o nie będzie tragedia, jak tam popłyniemy.
W ciemno. Mhm.
E,
Rozumiem, czyli rzeczywiście wiedzieliście o tej prawej stronie, ale cały czas obserwacja akwenu, warunków.
Tak, ale liga też ma specyficzny format, przez to, że te, te wyścigi są krótkie, to bardzo ważne jest ustawienie się taktyczne względem innych łódek, więc te warunki były w miarę stabilne wczoraj. To nie były, tu nie przychodziły zmiany wiatru o trzydzieści stopni, gdzie trzeba było reagować bardzo dynamicznie, więc w sytuacji, kiedy wyjdziesz dobrze ze startu swobodnie, a wiesz, że trzy łódki, które biją się o pin, na pewno przynajmniej trzy łódki gdzieś tam odpadną na, na dzień dobry, to płynąc w dobrą stronę, przyzwoitą stronę przynajmniej, na dobrej prędkości, wjedziesz na boje w czubie, jeśli nie pierwszy, bo my często nie wjeżdżaliśmy pierwsi, ale potem mieliśmy szereg dobrych decyzji, więc my mieliśmy takie podejście w sumie zachowawcze, a sprzyjało nam też to, że jednak spora część floty walczyła o ten pin, więc nam to miejsce przy komisji często się samo otwierało i aż nie wierzyliśmy, że może być tak łatwo, więc rywale nam pomogli.
Mhm.
Sami się wykluczyli.
Okej. Okej, to już teraz troszeczkę już schodząc wo- z wody na brzeg. Yy, ostatnie pytanie. Yy, żeglarstwo to podobno szkoła cierpliwości, no i, i chyba dzisiaj mamy tego najlepszy dowód. Yy, jak wy sobie z tym radzicie, jak do tego podchodzicie psychicznie? Rozumiem, że dla was to no, po części chleb codzienny, no ale to nie jest łatwe być w gotowości.
Mhm.
Lada moment może zostaniecie zawołani na wodę, może nie. Trzeba cały czas gdzieś tam utrzymywać e, tą adrenalinę na lekko podwyższonym poziomie.
Mhm. Wiesz co, zdecydowanie. My też dzisiaj byliśmy jako pierwszy wyścig flightu, więc też byliśmy w porcie wcześniej, przygotowywaliśmy sprzęt i Myślę, że naszym podejściem było to, że robimy wszystko tak, jak robiliśmy wczoraj. Wczoraj wszystko zagrało, więc nie ma potrzeby tutaj nic zmieniać. Więc przygotowaliśmy sprzęt spokojnie, mieliśmy czas porozmawiać, zeszliśmy na wodę, teraz wróciliśmy i też staramy się, wiesz, chronić przed słońcem, żeby tutaj się nie przegrzać, ale wiesz co, to jest zaleta pływania w, w zespole, w załodze, że jeśli są, jeśli część załogi e, utrzymuje dobre nastawienie i tak dalej, to łatwo jest e, podnieść innych albo być podniesionym, więc e, wydaje mi się, że my możemy tutaj liczyć bardzo na siebie.
Nie przegrzeć.
Mamy, wydaje mi się, dobry dobór charakterów i e, wpływamy na siebie pozytywnie. I no, faktycznie są to wymagające warunki, ale one są wymagające dla każdego i po prostu trzeba z tego trochę lepiej wyjść.
Super. Wspieracie się, jednym słowem.
Wspieramy się, tak.
Okej, nie męczymy cię więcej. Dziękujemy bardzo. Czekamy na ostateczne wyniki, no i bardzo możliwe, że, że, że wygracie pierwsze regaty sezonu Ekstraklasy Żeglarskiej. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Magda Kwaśna, e, liderka jak na razie i być może
Dzięki, Magda.
Tak.
triumfatorka regat Ekstraklasy Żeglarskiej w Sopocie.
Dziękuję bardzo.
A my zapraszamy do nas organizatora regat, Maciek Cylupa, nasz kolejny gość.
Żegnam.
Może nam opowie. Witamy Cię, Maćku, serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Właśnie y, dokończę zdanie. Może nam opowie, co tutaj się do, dookoła nas dzieje, jakie są w tej chwili widoki, jakie są decyzje Komisji Regatowej. Wiemy, że jeszcze mamy chwilę czasu na rozegranie wyścigów. Będziemy jeszcze czekać, rozumiemy, do końca, aby chociaż jeden flight ruszył.
No, limit czasu mamy piętnasta trzydzieści, jest za dziewięć trzecia, zbliżamy się do jakby decyzji, czasu decyzyjnego, więc myślę, że o piętnastej podejmie decyzję, że chyba dzisiaj się nie da nic rozegrać. No, wiatr jest taki, jaki jest, więc trochę go się pojawia czasem od, tu od brzegu do Orłowa, trochę coś powiało coś od Helu, ale to wszystko jest niestabilne i jak to mówi klasyk łaciate, więc <laughs> musimy to przeżyć. No tak jest w żeglarstwie czasem, że, że nie wieje, więc albo wieje tak niestabilnie, że nie da się tego ustawić.
Okej, dobra, to powiedz generalnie, Ekstraklasa Żeglarska Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy, co nowego, na co zwrócić uwagę, co ciekawego, gdyby ktoś tutaj teraz przyszedł na molo w Sopocie po raz pierwszy, zakładając, że wyścigi dopiero mają się jeszcze odbyć, na co byś polecił, żeby, żeby spojrzeli?
Znaczy, ja myślę, że mamy unikalną okazję zobaczyć żeglarstwo regatowe na wysokim poziomie z bliska, bo Zachęcamy, żeby przyjść tutaj do nas do Sopotu na koniec mola. Dzisiaj już kończymy.
Tak, akwen regatowy tak blisko.
Akwen jest dosłownie nad, nad molo w ogóle jest taką naturalną trybuną dla publiczności, dla tu pracujących tysięcy ludzi, bo to dzisiaj myślę, że będzie z osiemdziesiąt tysięcy ludzi się przewinie, więc jest to piękne miejsce na spacer, na spędzenie wolnego czasu, na wypicie jakiejś tam kawki czy zjedzenie czegoś tutaj, więc i zobaczenia żeglarzy. Nawet jeśli ktoś nie, nie za bardzo rozumie, czy nie interesuje się żeglarstwem, nie wie, czemu ten jacht płynie w lewo czy w prawo, no to, to po to panowie tu jesteście.
Tak, przybliżymy.
Rafał Stach, Dominik Buksak, świeża para w polskiej lidze żeglarskiej, profesjonalna, że no, panowie tłumaczycie, tak, co tu się dzieje.
Zapraszamy serdecznie.
Tłumaczycie tym ludziom, którzy tu przychodzą. Ktoś chce się wgłębić, to się wgłębi, a jak nie, to będzie miał po prostu piękny obrazek przed oczami i pójdzie kontent sobie do domu. I zapamięta naszą bazę, nasze piękne namioty, naszą scenę i, i, i nas.
Okej, dobra, to przechodzimy już do samego sportu. Rozmawialiśmy przed regatami. Ty też mówiłeś, że no tak wyrównanej stawki to dawno nie było i rzeczywiście strasznie bardzo trudno przewidzieć, kto będzie pierwszy, kto drugi, że te regaty będą takim e, momentem, kiedy będziemy porównywać po raz pierwszy na wodzie, kto jest mocny, kto trochę słabszy. No i powiedz, co cię zaskoczyło, e, co poszło zgodnie z twoimi przewidywaniami?
Znaczy, przewidywaliśmy, że mocne będzie I K P Gdynia i Jacht Klub Gdańsk. To byliśmy z tym zgodni, zgodni, jak pamiętam.
No, wnioskując z poprzedniego sezonu, prawda?
Tak, no oni się utrzymują w tej trójce już od trzech sezonów. No i spodziewaliśmy się, że tak będzie. I finalnie po tym pierwszym dniu tak jest. Znaczy, jak, jak patrząc na, na rywalizację, to absolutnie nie można było tego do końca przewidzieć. Jest dokładnie tak, jak przewidywaliśmy. Jest, jest ciasno, jest równo, każdy błąd tutaj dużo kosztuje, czy zły start, czy gdzieś tam złe określenie górnego znaku, gdzieś tam zastopowanie łódki, strata prędkości, szczególnie, że te warunki wczoraj były no, słabo wiatrowe, była fala, więc to utrzymanie tak zwanego gazu było krytyczne, ale to pewnie o tym już rozmawialiście dużo. No, zaskoczeniem jest to, że wygrywa I K P Lublin Lubelski, I K P Lublin Tymon Sadowski, Magda Kwaśny z załogą. To jest rzecz, której chyba mało kto stawiał. Oni pokazali tutaj no, dobrą, fajną, stabilną formę, szczególnie w końcówce tego wczorajszego dnia i to jest absolutnie zaskoczenie.
Tak, środek stawki by nie był zaskoczeniem, ale
Znaczy ta przewaga, która jest tam punktowa, tam jest dziewięć punktów przewagi, tak, no to jest bardzo duża przewaga, nawet patrząc na to, jeśli by się rozegrało pełny format, czyli trzydzieści wyścigów, mamy dopiero osiemnaście wyścigów i wygląda to, że, że to, że to koniec na tych regatach.
dziewięć punktów.
To jest kolosalna przewaga, to jest, to jest, to jest um, punkt na każdym wyścigu średnio nadrobiony, nie? Bo płynęli dziewięć razy, więc to jest y, jakaś taka przewaga, która jakby daje dużo do myślenia, y, ale y, ja nie wiem, z czego ona wynika tak do końca, bo widać było, że oni są z przodu, że pływają, że mają jazdę, ale raczej ta przewaga wynika z tego, że z tyłu ta stawka się bardzo mocno miesza i mieli i traci punkty, a oni pływają sobie stabilnie na górze.
Daje do myślenia.
Więc stara prawda ligowa mówiąca o tym, że pływaj równo, a wynik sam przyjdzie, tutaj ewidentnie w przypadku Lublina, które pływa równo i wysoko, no spowodowała to przewagę.
Więc to jest na pewno zaskoczenie duże, niespodzianka, można powiedzieć śmiało. No, Gdańsk i I K P sobie pływały w swoim rytmie i dojechały na miejscu dwa trzy. Natomiast tam za nimi jest bardzo ciasno i to, to nas w ogóle nie, nie zaskakuje i może być tak, a równie dobrze mogło być zupełnie inaczej. Więc tutaj jest tak, że to, co przewidywaliśmy, że stawka się będzie mielić i będzie, będzie zbita i pojedyncze wyścigi będą decydować o tym, jak ta tabela wygląda, no, dokładnie tak się spełnia.
Mhm. Ja tak zastanawiam się, wybiegając delikatnie w przód. Następny, następny akwen regat to Gdynia za parę tygodni. W zeszłym roku w pierwszej lidze lubelskie również wygrało na inaugurację tutaj w Sopocie. Oni podkreślają, że to jest ich akwen, że tutaj czują się pewnie. Z kolei z tego co pamiętam w Gdyni w zeszłym roku poszło im nie najlepiej. Myślisz, że tutaj scenariusz może być podobny, że tutaj czują się pewnie, są swobodni, a tam nie będzie już tak łatwo?
Trochę wróżenie z fusów, tak? Nie mamy szklanej kuli, nie wiemy, co się wydarzy. Faktem jest, że być może załoga I K P Lublin, Tymon Sadowski odrobili zadanie domowe i w zeszłym roku ewidentnie to ciśnienie, które sobie zbudowali sami, wygrywając pewnie pierwszą rundę, wyglądając, że będą dominatorami tego sezonu zeszłego. Myślę, że to ciśnienie dziś u nich też wpłynęło na głowę, spowodowało nerwowość i ten wynik w, w Gdyni potem w drugiej rundzie był słabszy. Czy to tym razem również wystąpi? Oby nie, no bo wydaje mi się, że pokazali to fajne żeglarstwo i nie ma czym się stresować, trzeba po prostu zrobić swoje, płynąć dalej.
Okej, a kto, yy, kto cię zaskoczył i minus w ten sposób? Spodziewałeś się, że będzie wyżej? Nie wiem, Legia jest ósma, w ostatnie dwa sezony na trzecim miejscu, a może któryś z Beniaminków, który no, przewidywaliśmy, że włączy się tam gdzieś do, wysoko do walki. Choć rozumiem, że daleko idących wniosków no, po tym y, pierwszym dniu, właściwie po połowie regat, no nie można wyciągać na cały sezon.
Nie można, no mamy dwie załogi, które ewidentnie mają jakby gdzieś tam dystans do nadrobienia. Mówimy o Karzecie i o Polsportach i oni wiedzą, że czeka ich dużo ciężkiej pracy, żeby zapewnić sobie tutaj byt ligowy. Tak to wynika. Natomiast no, ta reszta załóg, wydaje mi się, że to jest to trochę przypadkowości tym jest i, i, i wynika to z, z wielu tam pojedynczych wypadków na trasie. Nie robimy z tego jakiejś reguły, moim zdaniem. Na pewno zaskoczeniem jest A W F, Damian Pietruszewski. To nie jest miejsce, w którym on chciałby być i myślę, że będzie wyżej. Myślę, że pozycja I K P Szczecin, Patryka Zbroi to też nie jest ich miejsce docelowe. Pogoń Szczecin miała świetne parę wyścigów, potem gdzieś się zgubili. To samo było z Rockstars Racing, którzy absolutnie mają potencjał, żeby tu wyścigi wygrywać. Trzeba się ustabilizować i to, to kto prędzej się ustabilizuje, to, to będzie, to będzie lepiej.
Okej. Z Patrykiem rozmawiałem, troszkę narzekał, warunki słabo wiatrowe, oni jednak z wagą przegrywali z niektórymi załogami. Dzisiaj
Patryk, Patryk zawsze narzeka na wagę, ale on zapomniał, że ten w składzie ma już Agnieszkę Skrypulec, a nie Marcina Zubrzyckiego. To jest, nie licząc nikomu wagi, jakieś trzydzieści kilo mniej. No myślę, że to już ten argument trzeba powoli gdzieś odkładać sobie na półkę i, i w głowie to posprzątać sobie i jechać do przodu, bo absolutnie mają skład na, na to, żeby wygrywać.
Okej. Ostatnie krótkie pytanie. E, Powiedz, wspomnijmy o dwóch załogach żeńskich.
Dokładnie.
Dosłownie w telegraficznym skrócie. Sztorm wysoko, Iskra w środku stawki.
Świetna postawa. Tak, ale Sztorm zaskoczył, wykorzystały te warunki dziewczyny na maksa, swoje atuty, pojechały, pokazały, że mają moc. Są zgraną ekipą, bardzo dobra energia. Zobaczymy, co będzie dalej. No, warunki się zmienią, może być inaczej.
Super. To dziękujemy bardzo. Zapraszamy na nasze kolejne relacje z Polskiej Ekstraklasy Żeglarskiej. Będziemy jeszcze w Gdyni, w Olsztynie, w Sztynorcie. Maciej Cylupa, Dominik Buksak, Rafał Sak. Dziękujemy. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Zostańcie z nami.
Do widzenia.